Jeden.
Jak prezentuje się wnętrze takiego dwudziesto, w tej chwili już pięcioletniego, czyli ćwierćwiecznego Volkswagena. Naprawdę uważam, że to wnętrze zestarzało się bardzo dobrze. Zwróćcie uwagę, na desce rozdzielczej nie ma żadnych, ale to żadnych absolutnie pęknięć. Charakterystyczną cechą właśnie Multivana i Caravelle jest to, że ta deska w tym miejscu jest y, miękka, natomiast transportery mają idealnie twardą jak kamień całą dechę. Mm, tutaj bardzo tak ergonomicznie umieszczone miejsca do zamykania, otwierania szyb, regulacji lusterek, tu światełka, idealnie, po prostu ergonomia Volkswagena jest wyśmienita. Mm, tutaj macie regulację wysokości świateł, regulację podświetlenia, światła yy, przeciwmgłowe przednie, przeciwmgłowe tylne. Tutaj bardzo fajnie ukształtowane, zwróćcie uwagę, są te drzwi, bo w tych biedniejszych wersjach, w których nie macie takich oto wspaniałych podłokietników kapitańskich, które też tutaj są regulowane i z jednej, i z drugiej strony. No przyznacie szczerze, że no w współczesnej motoryzacji nie ma już takich wspaniałych rozwiązań. To macie tutaj dalej bardzo szeroki parapecik po to, żeby ten łokieć sobie trzymać i odbywać dalekie, dalekie trasy do Niemiec po, po różne z, z, produkty z wystawek, po rowery, po pralki i inne gadżety. Kierownica w tym przypadku już jest z Golfa cztery, obszyta skórką elegancką. Macie w tej wersji też tutaj akurat tempomat, także jest wyśmienicie. Zegary, charakterystyczne podświetlenie niebiesko, takie fioletowo-czerwone. Ja tego podświetlenia bardzo nie lubię, no ale to już był też znak tamtych czasów, początku lat dwutysięcznych. Natomiast w tych starych wersjach przed faceliftingiem macie wszystko na zielono, czyli też klasyka w tamtym wydaniu Volkswagena. W tych starszych też wersjach kierownice są takie bardzo ubogie, o wiele cieńsze, bez poduszki powietrznej. Tak samo deska, ta deska, która tutaj widzicie, pojawiła się podczas tego faceliftingu w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Ona już dostała tutaj trzy kratki nawiewu, poprzednio była, były dwie, a wcześniej nie było w ogóle jeszcze. I składała się tamta deska z takich różnych ponakładanych tutaj paneli. Tutaj tych paneli trochę jest mniej, jest, są za to tylko te zaślepki. Natomiast tutaj tak samo dominuje czysta ergonomia Volkswagena. Tutaj macie podgrzewanie tylnej szyby, tutaj macie yy, awaryjne światła, regulacja grzania foteli, tu malutki schowek, klimatronik, bardzo też prosty w obsłudze, jedna strefa naprzód, druga strefa na tył. W tych lepszych wersjach, w tym miejscu mieliście radio dwa D I N z nawigacją, no to jest prawie najlepsza wersja, natomiast ona tutaj tego nie ma.
Popielniczka, gniazdo dwanaście woltów, potężny, olbrzymi schowek. I tutaj zwróćcie uwagę, jest taka ciekawostka. Jak przyjrzycie się tam głęboko, głęboko wejdziecie, to tutaj jest taki, jest ta pierwsza część jakby, a dodatkowo zwróćcie uwagę, gdzie moją pięść wkładam, możecie tam głębiej to włożyć. I to, moi drodzy, pełni rolę schładzacza do napojów. Wyobraźcie sobie, że jak jedziecie z włączoną klimatyzacją, to ten, to ten metal się tam chłodzi i oczywiście Wam chłodzi od razu butelkę. Także wyśmienita sprawa. Tu jest trochę słabo, bo ten, ta poduszka powietrzna, ta osłona zdominowała tą deskę dosyć mocno rozdzielczą i został Wam taki tutaj niewielki tylko schoweczek na jakieś rzeczy. Natomiast tutaj z boku jest schowek zamykany na kluczyk, także Volkswagen nie zapomniał o, o posiadaczach cenniejszych rzeczy i ten schowek możecie tutaj zamknąć zameczkiem. No i on też jest bardzo ładnie wykończony, dosyć głęboki. Oprócz tego macie schowek jeszcze tutaj po lewej stronie deski rozdzielczej, on też jest spory. No i powiem Wam, że naprawdę no, wnętrze jest bardzo ergonomiczne, nie widać po nim zupełnie zużycia i Volkswagen naprawdę obronił się tutaj wyśmienicie. Brawo dla Volkswagena. Dodatkowo, moi drodzy, jeszcze możecie zamówić sobie, to jest akurat akcesoryjny stolik i on jest z Kia Carnival, ale zwróćcie uwagę, jak zwiększa Wam tutaj funkcjonalność. Cztery cup holdery, możecie go złożyć, możecie przechodzić. Także polecam też wszystkim właścicielom Caravelle Multivan taki schoweczek. I jeszcze jedna rzecz, moi drodzy. My w tej wersji Multivana mamy dwa oddzielne fotele regulowane z podłokietnikami, wszystko jest super. Natomiast musicie pamiętać, że w transporterze nie jest już tak kolorowo i ten samochód nie jest jakiś szczególnie szeroki, a macie tam podwójny tutaj fotel pasażera i wierzcie mi, że naprawdę e, ciężko się tutaj dwóm e, osobom normalnej postury zmieścić, także zwróćcie uwagę na to, kupując e, tę czwórkę, żeby jednak chyba lepiej miała mm, oddzielne fotele z przodu, tak jak w tej, w tej konfiguracji tutaj. Wchodzimy do drugiego rzędu siedzeń. No i tutaj witają nas iście królewskie warunki. Zwróćcie uwagę, auto się składa z y, kanapy, która zaraz Wam pokażę, ma dodatkową funkcję, oraz dwóch foteli y, w środkowym rzędzie. No i tutaj też mała uwaga, od y, początku produkcji do dwutysięcznego bodajże roku te fotele miały, były na stałe zamocowane właśnie w takiej pozycji jak tutaj i były integralną częścią, można powiedzieć, tego samochodu. Z nimi nic nie można było zrobić. Natomiast w tym już po faceliftingu ostatnim modelu, czyli po dwutysięcznym roku, te fotele mają dodatkową taką funkcję, że zwróćcie uwagę, możemy je na takich szynach tutaj specjalnych podciągnąć, no i zrobić tak zwaną przesuwa-, przesunąć je, żeby one były też przodem odsunięte. Także bardzo wszechstronna możliwość regulacji, bo możecie sobie i przodem siedzieć do jazdy, i tyłem do jazdy. No i to jest wielki, wielki poszukiwany plus, te, znaczy poszukiwany. Bardzo są poszukiwane właśnie te wersje z po, z po ostatnim faceliftingu, no bo to bardzo mocno zwiększa funkcjonalność tego wnętrza. Na każdym kroku widać, jak Multivan jakimś bardzo uniwersalnym samochodem jest. Zwróćcie uwagę, podczas yy, dłuższej podróży stwierdzacie, że na przykład chcecie sobie zrobić przerwę i zjeść jakiś lunchik. Nie ma problemu. Wyciągacie, proszę, oto taki stolik. Dodatkowo, jakby tego było mało, stolik posiada jeszcze, już, już Wam mówię w którym miejscu, no w tym, posiada jeszcze regulację, o dziesięć centymetrów możecie przód, tył go przestawiać. Macie ochotę na jakiegoś drinka? Nie ma problemu. Służy ku temu cztery cup holdery, które możecie sobie tutaj wspaniale zagospodarować. Brakuje światełka? Nie ma problemu. Odpalacie sobie jarzeniówkę i już macie we wnętrzu jasno. Co do tego, tutaj w, tej, w tym okienku, to okienko jest przesuwane, tutaj możecie sobie tą szybkę przesunąć, także możecie przewentylować wnętrze. Zwróćcie uwagę, tutaj na górze są nawiewy wentylacyjne na drugi i na trzeci rząd siedzeń, bo w tym miejscu tutaj tak samo macie takie nawiewy. Dodatkowe jakieś lampeczki, uchwyty, żeby było łatwiej wysiadać. No wszystko tutaj jest naprawdę, żeby Wam podróż mijała przyjemnie. Dodatkowo tutaj pod, za tymi, za tym stolikiem, za tymi fotelami macie dodatkowo jakieś, o, zwróćcie uwagę, otwierane schowki, śmietniczki i mało tego, nawet macie tam w tamtym e, słupku B regulację prędkości nawiewu, temperatury nawiewu i ustawiania funkcji auto, także możecie sobie sami, niezależnie od, od, od humoru kierowcy, ustawiać sobie tutaj właściwą temperaturę. Zobaczmy jeszcze, jak ta tylna kanapa się sprawuje. No ona jest dosyć krótka, bo tutaj jakoś na, na barki szczególnie dużo miejsca nie macie. Natomiast tutaj też jest to fajne w tej wersji, że zwróćcie uwagę, zagłówki Wam się też przód, tył e, przesuwają. I za chwilę pokażę Wam najfajniejszą funkcję tego wnętrza, bo to jest, moi drodzy, jeszcze nie koniec. Za chwilkę wracamy z całkiem nową aranżacją Multivana. O, podróż nam się trochę przeciągnęła. Zaczęliśmy być zmęczeni. No i co? Może byśmy się gdzieś przespali, poszukali jakiegoś hotelu? Nie, moi drodzy, w tym samochodzie nie musicie tego robić. Wystarczy, że wyjmiecie zagłówki, zwróćcie uwagę, ja już sobie to zrobiłem wcześniej, odregulujecie sobie oparcie i jednym sprawnym ruchem robicie z tego auta, moi drodzy, wspaniałą taką oto Sypialnię. Tu tylko trochę podciągniemy do tyłu. O. I mamy tutaj elegancko. To wchodzi Wam jeszcze w dół. Troszeczkę podciągniemy w tym miejscu, żeby to wszystko miało ręce i nogi. I w tym miejscu, proszę bardzo, możecie całą rodzinką położyć się i wygodnie odbyć nie tylko drzemkę, ale i całą noc wygodnie tutaj przespać. Prawda, że niewiele samochodów to obserw- e, posiada? Wspaniała rzecz, nie sądzicie? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takiej sypialni mobilnej. Lecimy jeszcze do bagażnika, zobaczyć, jak tam to wszystko wygląda. Czemu się... Bagażnik Multivana, no musicie trochę siły użyć, żeby to klapsko wielkie pociągnąć. Natomiast no, wielkim jej plusem, mimo wszystko paradoksalnie jest ten wymiar, ta, to po prostu ten duży wymiar. Bo zwróćcie uwagę, podczas jakiegoś deszczu, niepogody, możecie spokojnie się tutaj schować, nie będzie Wam kapało nic na głowę. No i też tutaj wysokość, na którą się ono e, otwiera, jest wystarczająca, żeby sobie guza nie nabić. No i tak wygląda ten bagażnik. No przyznajcie, że w niewielu samochodach bagażnik ma taką mięciutką podusię w środku, no ale powiedzmy, to jest podyktowane temu, że oczywiście to łóżko się tutaj rozkłada i to jest jego integralna część. Natomiast jak wyciągniemy sobie powiedzmy tą poduszeczkę, jak będziecie mieli takie auto, to uważajcie na tą poduszkę, bo ona potem bardzo dużo kosztuje i ciężko ją dostać. No i mamy taką oto tutaj konstrukcję, taką deskę można powiedzieć. I bagażnik jest przedzielony na dwie części. Tutaj ktoś bardzo dobrze pomyślał, bo zamówił sobie taką akcesoryjną szufladę. Oczywiście jej nie ma w standardzie, ale ona wydatnie Wam ułatwia, mm, poprawia funkcjonalność tego wnętrza. Nie musicie wtedy sięgać tam głęboko do środka, żeby coś wyciągnąć, tylko ta szuflada Wam odjeżdża i sobie tutaj spokojnie stoicie i to wszystko wyciągacie, co potrzebujecie. Zamykamy ją. No i tutaj jest druga część tego bagażnika. Powiem Wam szczerze, że mimo tego, że ten bagażnik nie wygląda na jakiś potężny, to naprawdę tutaj kładąc walizki na sztorc, naprawdę jesteście w stanie dużo bagaży umieścić tutaj w tym bagażniku. Minus natomiast jest taki, że musicie pamiętać o tym, że jeżeli ułożycie sobie to łóżko, no to musicie też coś z tymi bagażami zrobić. Także wtedy najczęściej zostają tylko przedni fotel kierowcy i pasażera i tam możecie ewentualnie te bagaże umieścić. Ale uważam, że jak na tą długość tego samochodu, tam około cztery przecinek osiemdziesiąt metra, to ta przestrzeń naprawdę została e, wspaniale wykorzystana. No mały smuteczek tutaj, no bo tutaj, moi drodzy, nie macie schowków w przemytniku, także nie wiem, gdzie poukładacie te swoje, tą swoją kontrabandę. No może tutaj w tym miejscu, w którym znajduje się dodatkowy agregat klimatyzacji e, na tylną część. Może jak wyciągniecie ten, tą pokrywę, no nie ma tam specjalnie dużo miejsca. Także niestety duży samochód, natomiast e, testu schowka przemytnika nie przeszedł. Przykro mi.